Wy już bardzo dobrze wiecie, o jakim sporcie będziemy dziś rozmawiać. Bułka i banan i pies mówią same za siebie.
Adam Małysz rusza do walki o drugie zwycięstwo w Pucharze Świata, trzydzieste pierwsze w swojej karierze. Mocno poszedł w górę. Daleko, daleko jest, wylądował!
Można więc zapytać, po co biegam, skoro to są skoki narciarskie? No bo niezbędną dyscypliną sportu do uprawiania skoków narciarskich jest właśnie bieganie. Głównie dlatego, że skoczkowie muszą mało ważyć, a ten sport temu sprzyja. Może nie w takim wydaniu jak moje, ale generalnie sprzyja. Ale nie samym bieganiem skoczek narciarski żyje, bo jak mówią sami skoczkowie,
Przysiady ze sztangą.
No to to jest taki nasz, nasz podstawowy przyrząd treningowy.
Dupa. Tak, tak, to jest podstawowy przyrząd skoczka narciarskiego.
<laughs> Tak jest.
na szczęście sztanga jest też moją przyjaciółką, więc czasami zdarza mi się robić z nią różne rzeczy, na przykład wykroki, na przykład przysiady, na przykład martwe ciągi albo wyrzuty. No więc powiedzmy, że to mniej więcej mamy opanowane. A kolejną dyscypliną, którą trzeba opanować, żeby mieć dobre przygotowanie do skoków narciarskich, jest ruch proprioceptywny ciała, czyli świadomość tego, jak ciało się układa, kiedy go nie widzimy. I co trzeba zrobić? No na przykład spróbować podnieść jedną nogę i stać na tej drugiej przy zamkniętych oczach, albo zrobić jaskółkę, także z zamkniętymi oczami. Jak widać, to mi nie wychodzi. No jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Poza tym, że skoczek narciarski musi być lekki, musi jeść bułkę z bananem, musi dużo biegać, ćwiczyć ze sztangą, to jeszcze musi być elastyczny i rozciągnięty. No, to nie ja. Ale prawda jest taka, że skoro ja sobie nie do końca potrafię poradzić z nartami na lądzie przy zjeździe, to wydaje mi się, że nie powinnam startować z tymi nartami wiszącymi w powietrzu.